Śniło mi się, że na zawodach nad stadionem fruwam z aparatem w ręku niczym ptak. Fotografuję niesamowite ujęcia. Podzieliłem się z tym ze swoim bratem Jurkiem i on wymyślił właśnie takie zdjęcie. Zrobiliśmy je w 1967 roku na obozie w Spale. Kazał mi wdrapać się na gałąź i ciekaw byłem, jakie ujęcie powstanie. Zdjęcie z góry było pospolite, natomiast to, co on sfotografował mnie wiszącego na gałęzi, jest niesamowite. Wydaje mi się, że teraz, po 50 latach, jest to normalne, że na stadionie fruwają kamery, można fotografować z dronu. To, co ja zrobiłem wtedy, byłem dronem z epoki kamienia łupanego.